Ile razy jest tak w życiu handlowca, że obrót pieniężny jest, natomiast niekoniecznie jest marża. Coś, co nam zostaje w kieszeni. Jak słyszymy, że jest za drogo, albo że widziałem tańszą ofertę, no to, to traktujemy trochę jak atak. Więc jest to uderzenie. A wiecie, w emocjach to jest tak, że nie do końca odpowiadamy te rzeczy, które są najlepsze. W tym momencie możemy popełnić wiele błędów.
Klient wyjeżdża na wakacje, zapakował samochód, z tyłu trójka dzieci, z przodu żona, jadą, wyjeżdżają dwie godziny z miasta, stoją w korku, dzieci zaczynają płakać, najmłodszy ma roczek, zapitala ostro, żona w tym samym momencie do niego mówi, a my wszystko zabraliśmy. I jest takie, a ty do niego dzwonisz, mówisz, dzień dobry, ja chciałam panu zaproponować przeniesienie kredytu A do B, trzydzieści procent razy silnia minus dwa, prawda, że to dobra propozycja? A ty mówisz, kurwa, zaraz cię...
Niektóre słowa działają na nas drażniąco, nie? Więc jeżeli mówisz, no tak, ale, to klient już zaczyna się denerwować, dlatego że on czuje, że mu będziesz zaprzeczał. My mówimy, nie używaj ale. To jest jeden z błędów, a osiemdziesiąt procent handlowców właśnie w ten sposób postępuje.
Jeżeli dostajesz tego ofertę tego typu i mówisz, to ja tutaj przedstawiłam panu wszystkie korzyści, które pan może wynieść ze współpracy z nami, ja na coś takiego patrzę, to jedyna emocja, która mnie ogarnia, to, ogarnia, to jest wkurwienie jakieś. Ja mówię, kuźwa, nic tutaj nie rozumiem do jasnej anielki. A ty jeszcze do mnie mówisz, to ja przyjadę i wszystko wyjaśnię. Mówię, to ja kurwa jeszcze jestem kretynem, do którego kurwa trzeba przyjeżdżać, kuźwa, i wszystko wyjaśniać.
Jeżeli się pytasz, dlaczego jest za drogo, to wszystko, co znajdzie klient, będzie odpowiedzią na pytanie, dlaczego jest za drogo.
No jak chcemy, żeby sobie ktoś coś wyobraził, to jak mówimy do niego? Proszę sobie wyobrazić, to jest najgłupsze, co można powiedzieć.
Czy klient od ciebie będzie chętnie kupował, jeżeli ty będziesz go demaskował? Czy klient chętnie od ciebie kupi, kiedy będziesz mu udowadniał, że jest kłamcą, że nie ma racji? Raczej nie. Jak ty dajesz mu kasę od razu, czyli rabat, no to popatrz, co sobie klient myśli. Specjalnie nadmuchana cena, żeby dać mi teraz rabat. Przecież to jest bardzo czytelne.
Pamiętacie, mówili, mówicie językiem korzyści? Mówili? Nie działa. I dzięki temu będziesz miał lepiej. No, to, to, takich przekazów dziennie odbierasz około trzech tysięcy. Więc jeżeli ty teraz pójdziesz do klienta i powiesz, i będzie pan miał z tego to i to, to jesteś trzy tysiące jeden.
Klient nie wie, co czuje, on się znajduje w problemie, więc weź go za rękę i przeprowadź dalej. I teraz jest tylko jedno pytanie, jak to zrobić?
Jak emocje wywołać? Jak po nie sięgnąć? Jak na klienta zadziałać?